Dzień dobry, szanowni państwo. W styczniu zapowiedzieliśmy, że ruszamy z dwoma nowymi projektami. Jednym z projektów będzie projekt Przemysława Tobolczyka, koordynatora projektu, o którym dzisiaj, o którym dzisiaj powiemy. Będzie on dotyczył N G O sów, czyli organizacji pozarządowych. Drugi projekt będzie to projekt mój, będzie dotyczył kobiet i będzie skierowany przede wszystkim do kobiet i dla kobiet, ale o nim będzie więcej w marcu. W konferencji biorą udział radny Rady Powiatu Kutnowskiego, pan Artur Gierula oraz y, wspomniany wcześniej Przemysław Tobolczyk, czyli koordynator projektu o, o N G O sach. Jako pierwszemu oddaję głos Przemkowi Tobolczykowi.
Dzień dobry bardzo. Chciałem przede wszystkim na wstępie podziękować za, za przybycie, pomimo takiej aury pogodowej. A mianowicie chciałbym też podziękować za to, że już tutaj liczne informacje do, do, dochodzą do mnie i są zgłoszenia właśnie tak zwanych podmiotów ekonomicznych, czyli stowarzyszeń i fundacji, które, które chcą właśnie w tym obszarze współpracować. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że docelowo powstanie Społeczna Rada N G O, N G O-sów w naszym mieście, w naszym powiecie. Wiadomo, jak bardzo ważne są dla nas stowarzyszenia, fundacje, bo przyczyniają się do łatwiejszego życia lokalnego, przyczyniają się do tego, że nasi mieszkańcy miasta mogą sobie swobodniej żyć i, i po prostu korzystać z tych wszystkich organizacji. Moim zadaniem będzie wprowadzić innowacyjne rozwiązania tak, żeby na chwilę obecną wyrównać wszystkim szanse, a nie po prostu pozycjonować czy liderować jedną organizację, więc to jest mój przede wszystkim bardzo ważny aspekt, w którym będę się kierunkował, czyli równowaga dla wszystkich, tak żebyśmy mogli sobie spokojnie tutaj funkcjonować, tak żeby nie było niepotrzebnych zgrzytów na tej płaszczyźnie, tak żebyśmy mogli wszyscy się rozumieć i wzajemnie sobie wymieniać problemy, tak żebyśmy mogli wspólnie stworzyć naprawdę jedną fajną, dużą w przyszłości może federację N G O-sów na powiat kutnowski. I mam nadzieję, że, że będę mógł temu koordynować, więc póki co docelowo Rada Społeczna N G O. Zapraszam jeszcze wszystkie te podmioty, które mimo wszystko się interesują, ale do końca nie, nie, nie chcą jeszcze w odpowiedni moment wejść, więc za, za, zachęcam wszystkich do współpracy. Myślę, że niebawem już zrobimy takie oficjalne spotkanie.
Dzień dobry. Kwestia dotyczy tego, że chcemy zupełnie zmienić podejście do tego, jak funkcjonuje, jak wygląda relacja między władzą a podmiotami ekonomii społecznej. Przede wszystkim uważamy, że należy budować od dołu, czyli podmioty ekonomii społecznej najlepiej wiedzą, jakie spotykają problemy i co trzeba rozwiązać. I to od pierwszego, najważniejszego elementu, aż po kolejne. W związku z tym chcemy pełnić rolę służebną, chcemy wspierać i pomagać, a jednocześnie chcemy się no, przy okazji uczyć oczywiście, jak należy funkcjonować w ramach e, organizacji pozarządowych i chcemy przy okazji również stworzyć e, to, co Przemek e, już wspomniał, m, federację takich organizacji, które będą ze sobą chciały współpracować, to po pierwsze, I po drugie, być może z biegiem czasu uda się nam osiągnąć efekt synergii i dzięki temu rozwiązywać problemy, które dotykają bezpośrednio obywateli, ponieważ wychodzimy z założenia, że mamy pełnić rolę służebną i w związku z tym do tej funkcji będziemy starali się dostosować i być może w niej również starać się znaleźć jak najlepszy sposób na wspólne funkcjonowanie. Podmiota, podmioty takie jak organizacje pozarządowe to przede wszystkim organizacje, instytucje, które budują społeczność lokalną, społeczeństwo obywatelskie. Chcemy służyć pomocą, chcemy stwarzać nowe możliwości, chcemy wspierać w działaniach na rzecz społeczności lokalnej. To są te elementy, które uważamy są istotne i jesteśmy do dyspozycji. Bardzo dziękuję.
I tak jeszcze kończąc, budowanie N G O-sów to przede wszystkim budowanie społeczeństwa obywatelskiego i na to przede wszystkim stawiamy. Zachęcamy wszystkie organizacje pozarządowe do zgłoszenia się do nas, powiemy więcej szczegółów. Także władza jest dla ludzi, a nie ludzie dla władzy, a takie podmioty jak N G O-sy powinny być właśnie przede wszystkim podmiotami, a nie przedmiotami. Dziękuję bardzo. Jeszcze jakieś są pytania może od Państwa?
Tak, chciałbym się zapytać, od kiedy chcecie Państwo ruszyć z tą inicjatywą?
Przemek?
E, dziękuję panie redaktorze za zapytanie. Więc y, mianowicie tutaj są już y, pierwsze podmioty, które tutaj zgłosiły chęć współpracy. Myślę, że na początku marca be, odbędzie się pierwsze spotkanie y, w ramach y, przyszłościowej Rady y, N G O i zapraszam do kontaktu z moją osobą y, i po prostu będziemy dalej budować y, wspólną tak naprawdę powiedzmy markę. Dziękuję bardzo.
To, co mogę dodać, to, co, to, co mogę dodać, nie jest to projekt, który ma błysnąć jak meteor. To jest projekt, który uważamy będzie budowany przy naszej współpracy przez podmioty ekonomii społecznej przez kilka lat. Być może za ten czas będziemy mogli wypracować taką formułę i osiągnąć takie efekty, że wszyscy będą z tego zadowoleni. Przede wszystkim myślimy o mieszkańcach miasta Kutna i powiatu kutnowskiego.
W jaki sposób chcecie im pomagać, tym stowarzyszeniom czy też tym organizacjom?
Znaczy bardzo ważne i istotne jest to, że przede wszystkim będziemy się spotykać i wspólnie rozwiązywać problemy, bo yy, jak to się mówi, jest im więcej głów do pracy, tym bardziej większe rezultaty, więc każdy, yy, każdy prezes czy ka- każdy członek danej fundacji ma, ma swoje poglądy czy swoje spostrzeżenia na to, jak innej na przykład fundacji pomóc, czy pomóc innej organizacji. Nawzajem będziemy się wymieniać informacjami, nawzajem będziemy podnosić wspólne cele i nawzajem będziemy się wspierać w tych trudnych momentach, a niewątpliwie w te momenty w tym momencie są.
Czy mogę tak zrozumieć, że wy chcecie jakby zrobić w ten sposób, że wszystkie stowarzyszenia żeby były równo traktowane, czy organizacje?
Dokładnie, cały czas to podkreślam od samego początku, nawet na poprzedniej konferencji, że chcę wprowadzić równowagę, żeby nie było na zasadzie, jak ja w tym momencie mam prawo to określić, jest liderowanie kilku tak naprawdę podmiotów, a reszta jest z tyłu i nie ma szans tak naprawdę nawet, może powiedzieć, nie, Ustępując, a nawet gonić te, te, tych, tych liderów, więc ja chcę tutaj stworzyć równomierne szanse dla wszystkich, tak by wszyscy mieli równe pole do działania i żebyśmy równo przekazywali energię naszym mieszkańców miasta Kutna.
Czy już do tej pory, jak mówicie Państwo, zgłosiły się już pewne jakieś tam instytucje, czy one już mówią o jakichś właśnie takich problemach?
Znaczy tak, tak, mam już tutaj kilka, kilka właśnie tutaj stowarzyszeń, nawet są dwie fundacje. Znam po części problemy, w jakim, jakie są problemy, jakie dotyczą tych fundacji. Wiem poniekąd, jak je rozwiązać, bo też sam mam, jestem prezesem stowarzyszenia i też wiem, na czym te problemy polegają, więc sam się borykam z tym wszystkim. I myślę, że wspólnie znajdziemy właśnie porozumienie i cele, które właśnie będziemy rozwiązywać te problemy.
Czy możemy już powiedzieć, o jakich problemach mniej więcej już mówią organizacje stowarzyszenia, czy na razie jeszcze byśmy chcieli o tym mówić?
Znaczy na chwilę obecną jest mnóstwo problemów, chociażby związanych z tą sytuacją epidemiologiczną, w jakiej jesteśmy, ale też jest mnóstwo problemów związanych przez zaniedbanie tak naprawdę na naszego miasta poprzez na niektóre organizacje posamorządowe, więc te organizacje samorządowe oficjalnie o tym mówią, że po prostu są zapomniane przez nasze miasto i one się nie, nie, jakby to być, nie ukrywają tego, tylko wręcz deklarują, że jest potrzeba wsparcia ich i oni są w stanie przekazać swoją energię mieszkańcom poprzez wsparcie dla nich, ale po prostu, tak jak mówię, są zapomniane przez obecne władze.
Czyli głównym jakby jednym z problemów jest brak finansowania może stowarzyszeń.
To może też, chociaż niekoniecznie, bo wiemy o tym, że są konkursy z Urzędu Marszałkowskiego czy z różnych tematów, nie trzeba tutaj, wiadomo, finanse są bardzo ważnym, potrzebnym elementem do tego wszystkiego, ale nie chodzi tutaj tylko o zaczep finansowy, chodzi tak, tak zwane o nawet równo traktowanie, czyli brak jakiejśkolwiek dyplomacji, czy brak jakiegośkolwiek równoważenia tych wszystkich stowarzyszeń w naszym mieście.
Ile jest stowarzyszeń w naszym mieście, czy już może
O, mój kochany redaktorze, że tak powiem, już <laughs> jest mnóstwo nasta... Znaczy, no.
Jeśli chodzi o zarejestrowane, jeśli chodzi o zarejestrowane, to liczba zbliża się do dwustu w mieście.
O, o właśnie, bo nawet nie, nie wiedziałem, jak to określić.
W, po, w powiecie to jest ponad trzysta.
Dokładnie.
Biorąc pod uwagę aktywność, to jest powiedzmy jedna trzecia jest podmiotów aktywnych, systematycznie funkcjonujących. Z tego, co też zaczął mówić Przemek, istotną kwestią jest również dla nas to, żeby w tym czasie, o którym mówimy, doprowadzić do sytuacji, w której zdecydowanie większe środki będą przeznaczane na funkcjonowanie organizacji pozarządowych w mieście i w powiecie w taki sposób, żeby to odbywało się transparentnie i w sposób bardzo otwarty. Również w kwestii takiej, żeby dotyczyło to chociażby postępowań konkursowych, które będą miały charakter właśnie otwarty, gdzie każdy będzie mógł potem przejrzeć również dokumentację postępowania i ustosunkować się do tego, w jaki sposób kto podejmował konkretne decyzje.